Witajcie, szanowni państwo, kolejnego poranka. Godzina piąta już minęła. A to oznacza, że z tej parutysięcznej rzeszy osób naszej grupy, które obejrzą ten materiał, już koło setki to robi właśnie w tym momencie. Pomyślcie, że nie jesteście sami, że teraz kilkadziesiąt, może kilkaset osób robi to samo, co wy. Super sprawa. Cieszę się bardzo. Ekstra. Dzisiaj dwa zdania na temat robienia sobie samemu mieszanek ziołowych. Zapraszam. Zaczniemy od plusów. Plus jest po pierwsze taki, że wychodzi nam z reguły taniej. I to nawet może być o połowę taniej, czyli kupując sobie samemu możesz mieć dwa razy więcej niż kupując gotowca. No tak jest, tak jest zawsze, wszędzie. Drugi istotny plus jest taki, że możesz, jeżeli oczywiście masz dobre źródło zakupu takich ziół, możesz mieć większą gwarancję, że te zioła będą lepszej jakości, bo będą świeższe. Dlaczego tak jest? Ponieważ, no wyobraźcie sobie, że ja y, jestem sprzedawcą i mam sto różnych worków ziół. No to kupuję taki worek i dostając taki wór od hurtownika no, czy od producenta, dostaję worek z datą przydatności. I załóżmy, że jest, mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy rok, na przykład czerwiec, nie, lipiec, więc mam gwarancję na te zioła na dwa lata, czyli do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I teraz wyobraźmy sobie, że zostało mi połowę worka tych ziół i zbliża się właśnie lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i teraz kończy się data ważności, więc trzeba by je wyrzucić. Ale, ale mogę te zioła wykorzystać do jakiejś mieszanki. No i załóżmy, że wybieram sobie różne ziółka, wiem jak wymieszać, jakie proporcje. No i sprzedaję takie ziółka jako mieszanka na przykład na dobry dzień, żeby się lepiej chciało wstawać. I sęk w tym, że kiedy te zioła już mają koniec, mają końcową datę przydatności, to w momencie robienia miksu i już zapakowania, ja mogę po raz kolejny wydłużyć czas ich do ich, do ich sprzedaży. Oczywiście nie podejrzewam, że polscy sprzedawcy tak robią, natomiast no, jest taka możliwość, więc to nam troszeczkę może ograniczyć jak gdyby właściwości tych ziół, no, zakładając, że ktoś może w ten sposób postępować. Oczywiście idę to takie pesymistyczne podejście, więc trzeba zawsze zakładać, że kupując mieszanki ziołowe już gotowe, że to jest dobrej jakości produkt. Tak samo pojedyncze zioła, że to będzie dobrej jakości produkt. No oczywiście najlepiej zbierać samemu. Jeżeli wiemy, już troszeczkę znamy się na podstawach, to, to byłaby najlepsza opcja, albo jedna z lepszych. Natomiast no, kiedy kupujemy, to najlepiej mieć dobre źródło. I no, ja bym Wam dzisiaj polecił mimo wszystko samemu sobie robić takie mieszanki. Tutaj skupiam się na mieszance ziołowej doktora Henryka Różańskiego, jednego z moich nauczycieli. Ta mieszanka jest, no tak ogólnie rzecz biorąc, na skórę, na paznokcie, na włosy, to jest takie chwytliwe, no, ale to zastosowanie jest oczywiście dużo więcej, natomiast właśnie kiedy mamy problemy te, tego typu, wypadające włosy, czy w ogóle gorsza ich kondycja, także problem z paznokciami, na, nawet bardzo dobrze działa też na płuca, to taką mieszankę ja, jeżeli ktoś mnie prosi, a akurat tutaj w tym przypadku dwie osoby mnie prosiły o taką mieszankę, to robię sobie taki mix. Ja oczywiście nic z tego nie mam, bo robię to po koleżeńsku, natomiast oni oszczędzają połowę pieniędzy i naprawdę mają porządną ilość na trzymiesięczną kurację za grosze. I teraz tak, możecie mnie pytać czasami, to robicie zresztą, gdzie ja kupuję zioła. Jak najbardziej, jeżeli do mnie napiszecie, to w mailu Wam odpowiem. Publicznie nie jestem upoważniony do tego, żeby mówić akurat w tym wypadku, gdzie zioła kupuję, ale tak naprawdę możecie kupować wszędzie. Wszędzie tam, gdzie ktoś sprzedaje duże ilości tak naprawdę, bo wtedy mamy jak gdyby większą gwarancję, że ktoś się w ogóle tym na co dzień zajmuje i ogarnia ten temat. Zawsze możemy też napisać do sprzedawcy, skąd są te zioła, bo nie zawsze na opakowaniu może pisać, aczkolwiek powinno. I tak samo ewentualnie możemy dopytać, kiedy było pakowane i jaka jest historia danych ziółek. Dlaczego by nie? Jeżeli ktoś nie wie albo nie chce powiedzieć, to może być podejrzane. Natomiast z drugiej strony, jeżeli powie, no to mamy większą gwarancję, że mamy dobrej jakości w domu produkt. A to jest bardzo ważne, szczególnie jeżeli chodzi o zioła, bo one i tak w porównaniu do tego, jak są świeże i kiedy one muszą być wysuszone, kiedy one są gdzieś przetrzymywane, pakowane, trochę czasu schodzi, więc to traci na wartości. Trzeba o tym pamiętać. Jak ze wszystkim. No, to takie małe co nieco na temat właśnie mieszanek ziołowych. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia i do kolejnego materiału, czyli po prostu do jutrzejszego. Trzymajcie się, cześć.